Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z serii Testujemy. Dzisiaj na naszych ekranach Hope's Farm, część druga. E, moi drodzy, na pierwszy rzut oka gra wygląda trochę jak taka typowa mobilka, e, jeżeli mam być szczery. E, no ale jest to gra normalnie na Steamie. Odpaliłem ją sobie na Steamie i na Steama dostałem klucz do niej. E, Demo tej gry jest dostępne na Steamie, więc możecie sobie ograć. Jeżeli jednak interesuje Was pełna wersja gry, ta, w którą ja gram, to trzeba za nią zapłacić aż pięćdziesiąt pięć złotych, co mnie troszeczkę e, zdziwiło, e, ale zobaczymy, może ten tytuł jest wart nawet i więcej kasy, jeżeli będzie naprawdę dobry gameplay. E, gra wyszła pod koniec marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Producentem i wydawcą jest Green Sauce Games. E, no i tutaj od tego końca marca aż do teraz gra uzyskała niespełna osiem recenzji, ale wszystkie osiem jest pozytywnych, więc sto procent recenzji jak na razie jest um, pozytywnych na Steamie. Nie ma ich zbyt wiele, więc gra chyba tutaj nie jest jakaś super mega popularna, stąd prawdopodobnie też um, prośba do twórców takich jak ja, żeby tą grę zrecenzowali i zopiniowali i ją po prostu gdzieś tam wypromowali, więc tym też się dzisiaj zajmiemy. Także przetestujmy sobie ten tytuł i zobaczmy, czy jest wart tych pięćdziesiąt pięć złotych. E, I tutaj jeżeli chodzi o opis, to mamy tutaj oczywiście e, angielski niestety opis i język gry też jest niestety angielski, ale myślę, że sobie z tym poradzimy. E, Build your dream farm in this unique blend of farming and puzzle adventure, czyli buduj swoją wymarzoną farmę, e, zajmując się właśnie tym farmingiem i rozwiązywaniem zagadek. To mnie zastanawia. E, grow crops, raise adorable animals and solve delightful puzzles to unlock new items and expand your farmland. Czyli tutaj um, hodujemy nasze zwierzęta, nasze plony e, i przy okazji rozwiązujemy jakieś urocze um, zagadki, właśnie takie e, łamigłówki, żeby odblokować kolejne przedmioty i rozwijać naszą farmę. Interesujący opis, nie powiem. E, Ja tutaj te gry zaliczam do takich rekreacyjnych, relaksujących, no ale to będzie też na pewno gdzieś tam symulator farmy i, i rolnictwa. Także sprawdźmy, ja sobie klikam play. I tutaj jeszcze taka ciekawostka dla Was, moi drodzy, na samym początku.
Sun sets over the familiar fields.
O,
Hope bids farewell to the old comforts of her granny's farm, her heart brimming with the dreams of tomorrow.
cutscenka tu normalnie jest.
With the road stretching endlessly before her, Hope drives toward new horizons, her spirit fueled by adventure and the challenge of nurturing her own piece of paradise.
Under the vibrant hues of a setting sun, Hope stands at the threshold of her new beginning, ready to sow the seeds of her dreams on her very own farm.
Okej. Kurde, nie no, to wygląda normalnie jak taka typowa mobilka, co nie? Hello my friend. Ja sobie to wszystko tutaj e, przyspieszę, słuchajcie. Okej, mamy podlać dwa pola kukurydzy, zebrać e, kukurydzę i wykonać dwa pierwsze zlecenia. Okej. Let's give them a good song. Okej. Teraz będziemy się uczyć, jak prawdopodobnie podlewać pola te. Okej. Okej. Patrzcie, jak rośnie. Kurde, szybciutko. Okej. Pięknie. Pierwsze zlecenie. Play. Czyli co, tutaj ta dziewczynka praktycznie w ogóle nie wygląda jak roszpunka z Disneya, ale okej. trzydzieści, trzydzieści, okej. Czyli wszystko rozumiem, że mamy, tak? O! To jest ta chyba mini gra, albo ta właśnie <clears throat> puzzle ten, który tutaj był napisany, którą musimy zrobić, żeby zrealizować to zamówienie. Ojejku, kocham tą grę. Uwielbiam tego typu właśnie gry. <clears throat> Okej, zrobiliśmy jakiś bonus. Co tu się robi? Wysadza się pewnie. Okej. Dobra, czyli trzeba tutaj po prostu uzbierać ileś tam czosnków, ileś tam cebul i ileś tam tych kolb kukurydzy. Myślę, że jakoś sobie damy radę.
Farm tutorial, gameplay tutorial, ok. No dobra, no to co? Ja sobie tutaj będę tam przeskakiwał. Nie będę się nad tym jakoś za specjalnie zastanawiał. Myślę, że to chyba nie powinno być jakieś takie mega skomplikowane, żeby osiągnąć ten cel. Mam nadzieję oczywiście. Bo jakbym go nie osiągnął, to by trochę kiszka była. O, jest jakaś rakietnica. O! Co to jest? Jakaś kula dyskotekowa. Dobra, zostało kilka cebulek, zobacz. Mamy to i co? Okej, czyli jak zrobimy wszystko, to kończy się nasze pierwsze zamówienie.
Hello.
Noa, proszę bardzo. Czyli Noa to jest chyba, patrzcie, nasz kurier, który będzie dostarczał nasze zamówienia. Okej, czyli teoretycznie to jest jej farma, ale ja jestem chyba zarządcą po prostu tej farmy, bo przed chwilą e, Hope nazwała mnie swoim friendsem. Okej, store icon. Drag the carrot into our farmland. Dobrze. No macie i tu sobie, ale coś krzywo to zrobiłem. Da się to poprawić? Chyba się da, tylko ja nie umiem, nie umiem chyba. No dobra, później może się da jakoś lepiej to zrobić. Ty, coś mi tu kamera się wariuje. Strasznie dziwnie się kamerą tutaj obsługuje. No ale słuchajcie, no w takich mobilek graliście pewnie milion. Ja sam ograłem takich e, mobilek bardzo, bardzo dużo, właśnie na, głównie na moim telefonie. I tutaj widzę, że właśnie e, ta gra no nie, nie różni się tutaj nie wiadomo czym od tego typu, nie mam pieniędzy, e, gier, które widzieliśmy na telefonach. No fajne jest to, że tutaj mamy te zlecenia i wykonujemy sobie te em, zlecenia w sposób takich właśnie minigierek. E, nie możemy, jak widzicie, dopuścić do tych minigierek, dopóki nie będziemy mieli odpowiedniej ilości e, tych em, warzyw i owoców, które musimy tutaj zapewnić pod to zlecenie.
W związku z tym widzę, że musimy tu po prostu normalnie... Denerwuje mnie to, że trzeba każde pole oddzielnie kliknąć i konewkę, ale żeby je ściąć wszystkie, to muszę po prostu, zobacz. O, po prostu przelatuję i jest zrobione, nie? I znowu muszę kliknąć tutaj na tą konewkę. Ale tu już mi nie podlewa, nie? To mnie trochę wkurza. A nie, patrz, podlewa, tylko ja chyba nie umiałem dobrze najechać. A widzisz. I zobacz, szuch. I znowu konewka. Kurde, ale jadę normalnie. Tu mamy jakąś naszą stodołę. Tu mamy jakiś nasz młyn. Tu mamy naszą farmę. I tu normalnie zbieramy ciach pach. I teraz co? O, i zobaczcie, tutaj mi teraz pokazuje, że już mam gotowe dwa kolejne zamówienia. I ja będę miał po prostu tutaj kolejną minigrę pewnie. Zobaczmy, czy ta minigra za każdym razem jest taka sama. Okej, czyli tutaj, żeby niszczyć te... Żeby niszczyć te skrzynie, musimy koło nich zrobić match, tak, czyli ten tak jakby połączenie, tak? Kurde, ale to jest mega. Uwielbiam takie gry. O, tutaj wszystkie truskaweczki discobolem rozwaliłem. Teraz wszystkie papryczki. Ale wariat ze mnie. Dobra. Proszę bardzo. I porobione. Pierwsze... Nie, to już drugie zlecenie. Zobaczcie, tutaj drugie, e, drugie zamówienie realizujemy. No ja się tutaj czuję naprawdę, e, powiedzmy, jak to się mówi, zrelaksowany. E, jest to dla mnie typowa właśnie taka rekreacyjna gra, e, gdzie właśnie po prostu bardzo szybko mamy progres, bardzo szybko właśnie jesteśmy nagradzani i zwyczajnie po prostu człowiek z tym wszystkim czuje się mega dobrze i mega, mega pozytywnie. E, mamy pieniążki, możemy sobie kupić stracha tutaj na wróble. O, gdzieś go sobie tutaj postawimy. On prawdopodobnie tylko pełni funkcję dekoracyjną. Nie ma tutaj on żadnego... O, widzicie? Można go teraz przesunąć, co nie?
No i mamy. O, i to też pewnie będzie można, o, zobaczcie, przesuwać. Ja po prostu nie umiałem tego wcześniej zrobić, ale już się nauczyłem. O, i pięknie, teraz jest równiutko. No i dobra, moi drodzy, no jest tutaj w sumie chyba nie ma nic więcej do powiedzenia. Ja mogę tylko jeszcze, zobaczcie, pokazać wam, że jak wrócę sobie do mojego menu, to mam tutaj możliwość tworzenia wielu profili. Zobaczcie, jest tutaj utworzony mój profil na, o nazwie Bartosh. Mogę sobie założyć tych profili pięć. Klikam sobie New, napis, napiszemy sobie teraz tutaj Bartosh przez dwa H. I to jest to, co chciałem wam pokazać, że możemy sobie też tutaj wybrać tryb gry, jaki nas interesuje. Mamy tutaj tryb relaksujący, taki stress free totalnie, e, czyli mamy no limit ruchów, no limit czasu. Mamy tryb challenge, czyli mamy ograniczoną ilość ruchów w tych naszych mm, no, minigrach, nazwijmy to. No i mamy też tutaj oczywiście na czas. Ja miałem wcześniej challenge, ale jak chcemy się totalnie zrelaksować, to możemy sobie wziąć tę, tą opcję relax. I zobaczcie, że tutaj jakby nic więcej mnie gra nie pyta. Jeżeli wezmę sobie opcję, to mam tutaj dostęp do tego game mode. Jak wezmę sobie challenge, to zobaczcie, że mogę sobie jeszcze wybrać pomiędzy casualem i ekspertem. Easy going challenge with plenty of moves, czyli tutaj ja chcę mieć trochę challenge, ale jestem casualem, więc chcę mieć tych ruchów dosyć sporo i mieć dużo czasu. Natomiast jeżeli jestem ekspertem, to będę miał mniej ruchów, mniej czasu. I mamy tutaj oczywiście też na czas. I też możemy sobie tego casuala i eksperta wybrać. Także wiecie, to nie jest do końca tak, że nie ma tutaj jakiegoś tam poziomu trudności i się prze-, przeklikujemy jak przez każdą typową mobilkę. Możemy sobie tutaj tą grę uprościć albo utrudnić na własne życzenie. I tak jak mówiłem, niestety języka polskiego nie ma, ale ten angielski tutaj jest tak naprawdę mega prosty, że sobie myślę, że każdy z nim poradzi. Ja sobie tutaj oczywiście wezmę tryb relaksacyjny, odpalę sobie i zobaczmy, czy gra rozpocznie się od nowa, ale prawdopodobnie tak. Skipniemy sobie tutaj to pożegnanie w Hope z jej dziadkiem, czy tam ojcem. Tak, i zobaczcie, że tutaj normalnie e, wszystko, wszystko sobie tutaj możemy zrobić od początku i mamy założony tak jakby, tak, tak jakby nową farmę.
<clears throat> I robimy wszystko to samo, tylko tak jakby no teraz mm, nie mamy już tego ograniczenia czasowego ani ruchowego w tych minigrach, więc tak naprawdę to już powinno być dla nas takie totalnie relaksujące. Jaka jest przewaga, moi drodzy, tego, że jest to właśnie taka ty- typowa gra Steamowa za, za pieniądze? No taka, że tutaj, no ale w sumie w mobilkach my też to będziecie mieli, tak? Czyli będziecie mieli to, że na przykład mm, jeżeli w danej mobilce wykupicie sobie, że nie chcecie mieć w niej reklam, to też zapłacicie tam przykładowo te, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia czy tam ileś złotych. Natomiast w momencie, tak jak tutaj, zapłacicie za tą grę te pięć dyszek, no to też tych reklam tutaj nie uświadczycie, no bo mobilka wtedy to już nie jest. Gra się w nią jak w typową mobilkę, to bez dwóch zdań, ale czy ta gra jest warta tych pięćdziesięciu pięciu złotych? No powiem szczerze, że z mojej oceny chyba jednak bym się troszeczkę wstrzymał i poczekał na jakiegoś Summer Sale'a, Winter Sale'a i tak dalej i poczekał, czy ta gra nie byłaby gdzieś w jakiejś tam lepszej cenie troszeczkę, bo jak za mm, e, grę tak powiedzmy prostą mechanicznie, prostą graficznie, e, tak jak tutaj, no to wydaje mi się, że jednak te pięćdziesiąt pięć złotych to jest troszeczkę drogawo. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, czy nie i być może dla was za ten tytuł i, i taką jego formę te pięćdziesiąt pięć ziko to jest w miarę uczciwa cena. Dla mnie natomiast wydaje mi się, żebym wstrzymał się i poczekał tutaj na jakąś lepszą cenę. Ja jeszcze specjalnie dla was tutaj, zobaczcie, jak ja sobie minimalizuję grę, to na ekranie wam się pojawiło, że gra jest zapauzowana, więc jak będziecie sobie gdzieś tam coś robili w tle, to nic wam nie umknie. Ja tylko jeszcze tylko sprawdzę szybciutko w internecie, po ile ten tytuł można faktycznie kupić. No i tak, moi drodzy, tutaj ku... Znaczy no, ani nie jestem zdziwiony, ani zszokowany, ponieważ ta gra na Steamie kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych i to by się zgadzało. Natomiast w takim keyshopie, czyli po prostu w sklepie z kluczami w internecie, możemy sobie tą grę kupić już o za około piątkę, a w historycznie najniższej cenie ta gra była za dwa czterdzieści. Więc wydaje mi się, że nawet te pięć złotych za tą grę to jest całkiem spoko cena i to by była cena, którą myślę, że ja bym zapłacił za taką mobilko podobną grę.
która, e, no umówmy się, relaksuje, daje mega dużo frajdy. E, fajnie się tutaj w nią klika. E, no i też kupując ją właśnie jako taki klucz na Steamie nie będziemy mieli tych reklam uciążliwych, które często właśnie na telefonie są. Więc powiem szczerze, że te cztery pięćdziesiąt, czy tam po ile ona była, czy te dwa siedemdziesiąt spoko, ale pięćdziesiąt pięć złotych to chyba raczej nie. Także bardzo mi przykro, e, drodzy producenci i wydawcy Green Sauce Games. Gra jest naprawdę spoko, mega relaksująca, mega rekreacyjna, fajny symulatorek, można sobie poklikać, ale z ceną troszeczkę zaszaleliście. Jakbyście ją sprzedawali na Steamie za ech, dziewiętnaście złotych, to myślę, że bym ją kupił bezpośrednio na Steamie, bo, bo od lat mam konto na Steamie, wspieram też Steama, więc Steam by sobie z tego pewnie jakieś trzydzieści procent przytulił. Ale jak to działa, że w tym Keyshopie ten, ten klucz jest po pięć złotych? Nie mam zielonego pojęcia i nie wiem, komu się to opłaca. Wolałbym chyba obniżyć tą cenę na Steamie, po to właśnie, żeby ludzie nie musieli sięgać po Keyshopy i kupować tej gry za tam dwa sześćdziesiąt czy cztery pięćdziesiąt, tylko w pełnej cenie kupowali sobie na Steamie za te uczciwe dziewiętnaście złotych, ale pięćdziesiąt pięć to tak trochę too much za taki tytuł. Takie jest moje zdanie, moja opinia. Jeżeli wasza jest inna, dawajcie znać w komentarzach. Wbijajcie na kolejne filmy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam i do następnego.